Warszawa, grudzień 2025. Mróz szczypał w policzki, a ulicę pokrywała cienka warstwa śniegu, który szybko zamieniał się w szarą breję pod kołami samochodów. Wracałem do domu z uniwersytetu, niosąc w plecaku podręczniki do ekonomii i głowę pełną myśli o zbliżających się egzaminach. Nazywam się Jakub Nowak. Mam 22 lata i studiuję finanse na Uniwersytecie Warszawskim. Mieszkam z rodzicami w niewielkim mieszkaniu na Pradze Południe. Trzypokojowe, typowe dla bloków z lat 80. Tata pracuje jako kierowca ciężarówki, mama w przychodni. Pieniędzy nigdy nie było za dużo, ale jakoś się układało. Tego wieczoru, gdy przekroczyłem próg, od razu wyczułem napięcie. Mama stała w kuchni, wycierając oczy ściereczką, choć akurat nic nie gotowała. Tata siedział w salonie przed telewizorem, ale ekran był wyłączony. To nigdy nie wróżyło nic dobrego. Co się stało? Zapytałem, zdejmując kurtkę. Twój ojciec znowu się wściekł, szepnęła mama, spoglądając w stronę salonu. Podszedłem bliżej. Na stoliku leżała stara brązowa koperta, a obok niej niewielka niebieska książeczka. Rozpoznałem od razu, to była książeczka oszczędnościowa PKO. Taka stara, jeszcze z lat 90. Dziadek zostawił ci to w testamencie, powiedziała mama cicho. Dostaliśmy to dziś z kancelarii notarialnej. Dziadek zmarł 3 tygodnie temu. Miał 86 lat i do końca zachował jasny umysł. Wychowywał się w trudnych czasach. Pamiętał wojnę, komunizm, transformację. Uczył mnie oszczędzania. Mówił, że każda złotówka ma wartość. Lubił powtarzać: Kuba, pieniądze to nie wszystko, ale spokój dają, to śmieć, no, ryknął nagle tata, wstając z fotela. Twój dziadek zawsze był dziwny. Zostawia wnukowi jakąś starą książeczkę zamiast normalnych pieniędzy? Co to w ogóle jest warte? Pewnie kilkaset złotych, jeśli w ogóle cokolwiek. Podniosłem książeczkę. Była zużyta, karty ożółkłe od czasu. Na okładce widniał napis: Powszechna Kasa Oszczędności Bank Polski. Otworzyłem ją ostrożnie. Data pierwszego wpisu 12 marca 1992 rok. Kwota 500 tysięcy złotych. Widzisz? Tata machnął ręką. 500 tysięcy starych złotych. To jest teraz 50 złotych. Za to nawet pełnego baku nie zatankujesz. Twój dziadek chciał być mądry, a zostawił ci gówno warte. Andrzej, nie mów tak, upomniała go mama. To była ostatnia wola ojca. Ostatnia wola? Żeby się z chłopaka nabijać? Jakub kończy studia, potrzebuje prawdziwych pieniędzy, a nie jakiegoś pamiątkowego śmiecia. Czułem, jak narasta we mnie złość, ale starałem się zachować spokój. Tata miał swoje problemy, ciągłe długie trasy, zmęczenie, stres. Ale to, jak mówił o dziadku, bolało. To nie jest śmieć, powiedziałem cicho, ściskając książeczkę.
Dziadek mi to zostawił, więc ma dla mnie wartość. Wartość sentymentalną, parsknął tata. Sentymentem rachunków nie zapłacisz. Wiesz co? Wyrzuć to albo zostaw jako pamiątkę, ale nie łudź się, że to coś ci da. Mama próbowała załagodzić sytuację, mówiąc, że może powinniśmy sprawdzić w banku, ale tata już wyszedł do kuchni, trzaskając drzwiami. Usiadłem na kanapie i dokładniej przyjrzałem się książeczce. Wpisy były nierówne. Czasem co kilka miesięcy, czasem rok przerwy. Kwoty różne, 200 tysięcy, 300 tysięcy, czasem milion starych złotych. Pamiętałem, że w 1999 roku była denominacja. 4 zera zostały skreślone. Więc faktycznie, jeśli policzyć wszystkie wpisy po denominacji, to mogło być tam najwyżej kilkaset złotych. Ale coś mi nie dawało spokoju. Dziadek był precyzyjny, nie robił rzeczy bez sensu. Jeśli zostawił mi właśnie to, a nie swoje oszczędności z normalnego konta, musiał mieć powód. W kopercie była jeszcze karteczka, napisana drżącym pismem dziadka. Kubuś, idź do banku, sprawdź dokładnie. Pamiętaj, czasem wartość nie jest tam, gdzie się jej spodziewamy. Twój dziadek. Mamo, jutro po wykładach pójdę do PKO, powiedziałem. Chcę to sprawdzić. Dobrze, synku, uśmiechnęła się smutno. Twój dziadek zawsze wiedział, co robi. Tej nocy długo nie mogłem zasnąć. Leżałem w swoim małym pokoju, słuchając odgłosów miasta za oknem. Książeczka leżała na biurku, oświetlona bladym światłem latarni ulicznej. Miałem dziwne przeczucie, że następny dzień zmieni wszystko. W głowie słyszałem głos dziadka. Kuba, prawdziwa wartość często jest ukryta. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie szukać. Rano miałem się dowiedzieć, co to oznacza. Poniedziałkowy poranek w Warszawie był typowy dla grudnia. Szary, wilgotny i zimny. Wykład z ekonomii międzynarodowej ciągnął się w nieskończoność. Profesor Kowalski mówił o inflacji i polityce monetarnej, ale ja nie mogłem się skupić. W plecaku miałem książeczkę dziadka, a w głowie pulsowało jedno pytanie. Co właściwie dziadek chciał, żebym odkrył? Gdy tylko wykład się skończył, nie czekając nawet na kolegów, ruszyłem w stronę najbliższego oddziału PKO BP. Wybrałem ten na ulicy Marszałkowskiej. Duży, nowoczesny budynek, zupełnie inny niż te stare oddziały, które pamiętałem z dzieciństwa. Wewnątrz było ciepło i pachniało świeżą kawą z automatu. Kilka osób czekało w kolejce. Podszedłem do okienka informacyjnego, gdzie siedziała młoda kobieta w eleganckim granatowym kostiumie. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Uśmiechnęła się uprzejmie.
Dzień dobry. Mam pytanie dotyczące starej książeczki oszczędnościowej. Pokazałem jej niebieską książeczkę. Odziedziczyłem ją po dziadku i chciałbym sprawdzić, czy jest tam jeszcze jakieś saldo. Kobieta wzięła książeczkę, obróciła ją w rękach i zmarszczyła brwi. To bardzo stary dokument, powiedziała powoli. Z lat 90. Proszę chwilę zaczekać, muszę skonsultować to z kierownikiem. Takie sprawy wykraczają poza moją kompetencję. Poczułem niepokój. Może tata miał rację, przemknęło mi przez głowę. Może to naprawdę tylko pamiątka. Po kilku minutach pojawiła się starsza kobieta około 50 lat, w okularach i z poważną miną. Jej identyfikator głosił Anna Wiśniewska, kierownik oddziału. Pan Nowak? Proszę ze mną do gabinetu, powiedziała spokojnym, ale stanowczym tonem. Poszedłem za nią długim korytarzem. Gabinet był niewielki, ale schludny. Biurko, komputer, regały z segregatorami i zdjęcie rodzinne na ścianie. Proszę usiąść, wskazała krzesło. Ta książeczka to naprawdę wyjątkowy przypadek. Skąd pan ją ma? Odziedziczyłem po dziadku. Zmarł niedawno i zostawił mi to w testamencie. Wyjaśniłem, czując, jak rośnie we mnie ciekawość zmieszana z niepokojem. Pani Anna założyła okulary i zaczęła przeglądać książeczkę strona po stronie. Potem włączyła komputer i wpisała długi ciąg cyfr, pewnie numer konta. Mruknęła pod nosem. To ciekawe, bardzo ciekawe. Co jest ciekawe? Nie wytrzymałem. Spojrzała na mnie znad okularów. Panie Jakubie, czy pana dziadek kiedykolwiek wspominał o tej książeczce? O tym, co dokładnie wpłacał? Nie, nigdy. Dziadek nie mówił dużo o pieniądzach, tylko uczył mnie oszczędzania. Zawsze powtarzał, że trzeba odkładać, nawet małe kwoty. Pani Anna westchnęła i odwróciła monitor w moją stronę. Wie pan, co to są obligacje skarbowe? Tak, przechodziłem to na studiach. To papiery wartościowe emitowane przez państwo, które... Właśnie, przerwała mi. Pana dziadek nie wpłacał zwykłych oszczędności. On kupował obligacje skarbowe przez to konto. W latach 90., w czasie wysokiej inflacji, niektórzy ludzie robili to, żeby chronić swoje pieniądze. Te obligacje były indeksowane inflacją i oprocentowane. Serce zaczęło mi bić szybciej. I co to oznacza? To oznacza, że przez ponad 30 lat te obligacje rosły. Kapitalizacja odsetek, reinwestycje, korzyści podatkowe. To konto było nieaktywne, więc nikt go nie zamykał, a obligacje dalej pracowały. Ile? Ile tam jest? Wyszeptałem. Pani Anna spojrzała na ekran, potem na mnie. Według naszego systemu aktualna wartość tego konta to... Zrobiła pauzę.
247 320 złotych i 18 groszy. Poczułem, jakby ktoś wyłączył mi dźwięk w uszach. Słyszałem tylko bicie własnego serca. Słucham? Wydusiłem z siebie. Prawie ćwierć miliona złotych, powtórzyła spokojnie. Ale jest jeden problem. Oczywiście, że jest problem. Nic nie może być takie proste. Jaki? Zapytałem, czując, jak opada mi adrenalina. To konto jest zablokowane do weryfikacji spadkowej. Musi pan dostarczyć odpowiednie dokumenty. Akt zgonu, testament, postanowienie sądu o stwierdzeniu nabycia spadku. Dopiero wtedy będziemy mogli przelać środki na pana konto lub wypłacić je gotówką. Ale to naprawdę należy do mnie? Nie mogłem uwierzyć. Jeśli dokumenty potwierdzą, że jest pan jedynym spadkobiercą tego konkretnego składnika majątku, tak? Pana dziadek był bardzo przewidującym człowiekiem. Niewiele osób w tamtych czasach rozumiało mechanizmy finansowe na tyle dobrze, by wykorzystać obligacje w ten sposób. Wyszedłem z banku w kompletnym oszołomieniu. Na dworze zaczął padać śnieg, ale ja tego nie czułem. W ręku ściskałem książeczkę i dokument potwierdzający wartość konta. 247 tysięcy złotych. Dziadek zostawił mi nie tylko pieniądze, zostawił mi lekcję. Lekcję o tym, że wartość nie zawsze jest oczywista, że trzeba mieć cierpliwość, że małe, konsekwentne kroki prowadzą do wielkich rezultatów. Ta książeczka oszczędnościowa to śmieć. Słowa taty wciąż brzmiały mi w uszach. Jak bardzo się mylił. Ale teraz stałem przed trudniejszym pytaniem, co powiedzieć rodzicom, jak to wyjaśnić i co zrobić z tymi pieniędzmi. Ruszyłem w stronę domu, wiedząc, że ten dzień zmienił wszystko. Autobus wiózł mnie do domu przez zaśnieżoną Warszawę. Patrzyłem przez zaparowane okno na ludzi spieszących się po swoich sprawach, a w głowie miałem chaos. 247 tysięcy złotych. Suma, która mogła zmienić życie. Moje życie. Życie moich rodziców. Wysiadłem na przystanku przy naszym bloku i powoli wspinałem się po schodach. Każdy stopień wydawał się cięższy. Nie bałem się reakcji rodziców. Bałem się tego, co te pieniądze mogą zmienić między nami. Otworzyłem drzwi. Mama była w kuchni, przygotowując obiad. Zapach rosołu wypełniał mieszkanie. Jesteś, synku. Jak było na uczelni? Zawołała. Dobrze, mamo, gdzie tata? W sypialni odpoczywa przed wieczorną trasą. Ma jechać do Krakowa. Usiadłem przy kuchennym stole. Mama spojrzała na mnie i od razu wyczuła, że coś się stało. Coś nie tak. Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. Byłem w banku, powiedziałem cicho. Sprawdziłem tę książeczkę. Mama odłożyła łyżkę i usiadła naprzeciwko mnie. I co? Andrzej miał rację? To tylko kilkaset złotych? Pokręciłem głową.
Nie, mamo. Dziadek kupował obligacje skarbowe. Przez ponad 30 lat rosły z odsetkami. Na tym koncie jest 247 tysięcy złotych. Mama pobladła. Przez chwilę siedziała w milczeniu, nie wierząc własnym uszom. Co ty mówisz? To niemożliwe. Ojciec nigdy nie wspominał. On wiedział, przerwałem jej. Zostawił mi kartkę, żebym sprawdził w banku. Planował to. Chciał mnie nauczyć czegoś ważnego. W tym momencie do kuchni wszedł tata, w podkoszulku i starych spodniach od dresu. Wyglądał na zmęczonego. O czym rozmawiasz z matką? Zapytał podejrzliwie. Powtórzyłem mu wszystko. O wizycie w banku, o obligacjach, o kwocie. Patrzyłem, jak zmieniała się jego twarz. Od niedowierzania przez szok po coś, co wyglądało jak żal. Usiadł ciężko na krześle. 247 tysięcy. Powtórzył cicho. Nazywałem to śmieciem. Andrzej, zaczęła mama, ale tata uniósł rękę. Nie, Basia. Miałem tort w dupie stosunek do ojca Kuby. Zawsze uważałem go za dziwaka, który żyje w przeszłości. A on był mądrzejszy ode mnie. Spojrzał na mnie. Przepraszam, synek, naprawdę. To były pierwsze od lat przeprosiny, jakie usłyszałem od ojca. Poczułem, jak coś pęka w mojej klatce piersiowej. Tato, nie musisz. Zacząłem, ale przerwał mi. Muszę. Całe życie pracuję jak wół, a nie mamy oszczędności. Twój dziadek, który przeżył wojnę i komunizm, potrafił odłożyć na bok i pomnożyć te pieniądze. A ja? Ja ledwo wiążę koniec z końcem. Zazdrościłem mu spokoju, tego, że zawsze miał plan i dlatego byłem wobec niego taki cierpki. Mama wzięła go za rękę. Nie bądź dla siebie taki surowy. Masz inne talenty, jesteś pracowity, uczciwy, ale nie mądry z pieniędzmi, dokończył tata gorzko. Przez chwilę siedzieliśmy w ciszy. Za oknem ściemniało się, a śnieg padał coraz gęściej. Wiesz, co dziadek napisał w testamencie? Odezwałem się w końcu. Że te pieniądze są dla mnie, żebym miał dobry start, żebym mógł skończyć studia bez obaw o finanse. Ale też napisał, że mam pamiętać o rodzinie. Jakub, to są twoje pieniądze, powiedziała mama stanowczo. Nie dotykaj ich dla nas. Mama, słuchaj, naparłem. Tata pracuje po 18 godzin na dobę. Ty dorabiasz w weekendy. Odkładacie na moje studia, na moje podręczniki, na moje wszystko, a ja mogę wam teraz pomóc. Nie, tata pokręcił głową. Twój dziadek chciał, żebyś miał swój start. Nie zmarnuj tego. I nie zmarnuję, powiedziałem. Ale mogę użyć części, żeby spłacić wasze długi, żebyś, tato, mógł wziąć mniej tras, żebyś, mamo, nie musiała pracować w soboty. A resztę odłożę, tak jak dziadek mnie uczył. Będę inwestował, pomnażał. To właśnie tego chciał mnie nauczyć, że pieniądze to narzędzie, nie cel.
Mama miała łzy w oczach. Tata patrzył w stół. Jesteś mądrzejszy niż byłem w twoim wieku, powiedział w końcu. Dobrze, synku, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Weźmiesz połowę dla siebie. Na swoje życie, na własne mieszkanie, na przyszłość. Możesz pomóc nam z połową, ale połowa jest twoja i tylko twoja. Obiecasz? Wyciągnąłem rękę. Obiecuję. Uścisnęliśmy dłonie. To była umowa. Nie tylko finansowa, ale coś więcej. Rodzinna. Minęły 3 miesiące. Spłaciłem kredyt rodziców. Tata zaczął pracować normalnie, bez nadgodzin. Mama zrezygnowała z dorabiania. Widziałem, jak wraca im radość, energia, życie. Siebie zapisałem na dodatkowy kurs inwestowania. Zacząłem studiować obligacje, fundusze, długoterminowe strategie. Połowę swoich pieniędzy rozłożyłem mądrze, tak jak dziadek by chciał. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy razem przy kolacji, co stało się naszym nowym rytuałem, tata podniósł kieliszek z kompotu. Za ojca Kuby, powiedział. Za człowieka, który uczył nas wartości, nawet gdy go już z nami nie ma. Za dziadka, dodałem, który zostawił mi coś więcej niż pieniądze, zostawił mi lekcję. Stuknęliśmy się szklankami. Mama uśmiechała się przez łzy. Ta stara, zniszczona książeczka oszczędnościowa, którą tata nazywał śmieciem, okazała się najcenniejszym prezentem, jaki kiedykolwiek dostałem. Nie przez kwotę, która na niej spoczywała, ale przez to, czego mnie nauczyła. Prawdziwa wartość rzeczy nie zawsze jest widoczna na pierwszy rzut oka. Czasem trzeba mieć cierpliwość, żeby ją odkryć. Czasem trzeba zaufać tym, którzy kochają nas wystarczająco, by zostawić nam nie tylko pieniądze, ale mądrość. Dziadek wiedział, co robi i ja już nigdy tego nie zapomnę.